Monika urządziła sobie sypialnię w stylu glamour i poprosiła nas, żebyśmy powielili ten styl w salonie. W tej chwili ten salon jest nijaki.
Nijaki.
Natomiast ma bardzo fajną, podwieszaną półkę nad kanapą, w której w tej chwili są surowe, srebrne halogeny i ja bym bardzo chciała to zmienić na takie ekstrawaganckie halogeny, trochę glamour.
Chciałabyś to zmienić, tak?
Chcielibyśmy to zmienić.
Urszulo, na jakie halogeny chciałabyś zmienić?
A na takie na przykład.
A może taki, popatrz.
No ten też jest fajny.
Ale wiesz co, najważniejsza rzecz w tych halogenach jest taka, że to ma świecić.
Tak. Znaczy no z reguły halogeny świecą, ale te będą świeciły inaczej, bo zobacz, one mają jakieś takie
Może byś... No tak. No dobrze, ale jak? Pytanie jest, jak one będą świecić?
wyżłobienia. No chodź, chodź, zobacz. Tutaj widać. Tam jest taki halogen, który zobacz, jak pięknie świeci.
To ten.
Tylko że on ma za dużą średnicę tego świecenia.
Wow.
Mamy tam bardzo, nie wiem, wąską tą półkę.
Ten cudnie świeci, o ten.
No to może weźmy ten właśnie. Tylko dowiedzmy się, czy średnica jest odpowiednia.
Jest nowoczesny i elegancki, urządzony w stylu umownie nazywanym przez nas męskim glamour. Dzięki zmianie koloru ścian z żółto-kremowego na biały, salon stał się jasny i przestronny. Charakteru nadała mu przestrzenna zabudowa z biało-srebrnych paneli z LEDowym oświetleniem. Klimat luksusu wprowadziła do wnętrza mocna fioletowa ściana, którą pięknie podkreślają szklane halogeny w stylu glamour. Udekorowaliśmy ją dodatkowo napisem z literek wyciętych z pleksji. Jest to fragment piosenki Joss Stone Love z dedykacją od Karola dla Moniki. Na prośbę Moniki zostawiliśmy w salonie sofę. Dobraliśmy do niej prostą szafkę RTV oraz bardzo kobiecy fotel o wzorzystej, miękkiej tapicerce. Smutne, proste rolety w oknach zastąpiliśmy zasłonami sznurkowymi, które fantastycznie komponują się z pionową zabudową na ścianie. Stolik kawowy został specjalnie zaprojektowany do tego wnętrza. Jego największą zaletą są trzy otwory na miski, do których można wkładać przeróżne przekąski. Ekskluzywny charakter salonu podkreśliliśmy także designerskimi dodatkami, m.in. efektowną kaskadą srebrnych kul. Monika poprosiła także o drobną pomoc w sypialni. Naszym zdaniem w tym bardzo kobiecym wnętrzu brakowało porządnej zabudowy. Powstała więc szafa z lustrzanymi frontami.